Proszę przedstawić się.
Marcin Słabowski, Maks Białystok.
Maciej Podgórzak, Leopold Bloom.
Rozmawiałem przed chwilą z Rafałem Ostrowskim i podobnie jak on, ja producentów stawiam w pierwszej dziesiątce musicali ever. Jak to jest u was?
Szefie?
Ja mam odpowiedzieć?
Tak.
Ha. Nigdy nie robiłem takiego rankingu swoich ulubionych musicali, więc nie wiem, czy w dziesiątce, trudno mi powiedzieć, ale być może gdzieś w dziesiątce by się zmieścił, gdybym tak miał to usystematyzować. Ale trudno mi zagwarantować, żeby tam był na 100%. <laughs> Nigdy tego nie zrobiłem.
Ja też przyznam, że się nad tym nie zastanawiałem, ale może tak sparafrazując pytanie i odpowiedź, to tak powiedziałbym, że jest duża szansa, jak coraz bardziej się docieramy, że to może być w dziesiątce takich musicali, których nam się najmilej może zagra wspólnie. To tak.
Jerzy Gruza, mistrz, mówił, tego się nie da zepsuć, ale można. Ja wam życzę i wszystkim, żeby to była tak zwana piękna katastrofa, czyli zakończona sukcesem artystycznym. No właśnie, czy artystycznym, czy rozrywkowym? Czy w tej rozrywce jest coś jeszcze oprócz radości i śmiechu, jakieś przesłanie waszym zdaniem?
Ja myślę, że tak, może teraz będę pierwszy, że jak się nad tym zastanawiałem, to uważam, że w ogóle komedia ma to do siebie, że poruszamy oczywiście tematy po to, żeby rozbawić ludzi, ale jeżeli te tematy nie są poparte jakimiś motywacjami postaci i tematem, który ich wewnętrznym jakby problemem, to nikogo to nie będzie interesować, to będzie po prostu zwykły wygłup. A moim zdaniem ten spektakl może na początku wydaje się właśnie czystą rozrywką, ale też pokazuje, jak możemy bardzo nieodpowiedzialnie dla własnych korzyści na przykład manipulować pewnymi symbolami, pewnymi zdarzeniami życiowymi i tak dalej na własną korzyść i to może się obrócić przeciwko nam. I wydaje mi się, że po prostu, też nie będę chcę zdradzać puenty spektaklu, ale jak odnajdziemy w swoich motywacjach coś szczerego i coś, co dotyczy naszych problemów, to wtedy jest to ważne. I mam nadzieję, że widzowie też to odbiorą, świetnie się bawiąc.
Ja myślę, że nie ma może aż tyle miejsca w musicalu, żeby pokazać te wszystkie warstwy, które są w danych postaciach, no bo oczywiście one nie są jednowymiarowe. Więc na przykład mogę powiedzieć o Maxie, że pod jakby takim człowiekiem dość cynicznym no, są jakieś takie motywacje poranionego faceta po prostu, nie? Gdzieś zagubionego, który w życiu robił karierę, a nagle coś poszło nie tak. <laughs> Oczywiście może nie przyznaję się do tego, że to jest do końca jego wina, ale szuka rozwiązania i może właśnie nie ma miejsca za bardzo na to, żeby to było gdzieś na wierzchu, jednak jest to komedia, ale pod spodem staramy się to przemycać. Jednak musi to być, bo inaczej...
Jesteśmy ambitni.
<laughs> Staramy się.
Jak
<laughs>
mówił Charlie Chaplin, na dnie każdej komedii są łzy.
O!
Tak.
Może łez. Producenci oryginalnie powstali kilkadziesiąt lat temu. Melvin Kamiński, czyli Mel Brooks, polski Żyd, no powiedzmy miał jakby alibi do tego, żeby śmiać się na przykład z Żydów, prawda? Ale wiemy, że jedzie tam równo po wszystkich, jest grubo i tak
Każdemu się dostaje.
Każdemu się dostaje, tak.
dalej. Ale minęło kilkadziesiąt lat i wasz spektakl jest w czasie zupełnie odmiennym. Czy jakieś refleksje na ten temat, chociażby Palestyna? Nie chcę was tutaj wyciągać na jakieś deklaracje polityczne, ale jesteście wrażliwymi ludźmi, artystami i na pewno gdzieś tam coś z tyłu też brzęczy, prawda?
Myślę, że na pewno brzęczy mnóstwo tematów, bo no, poruszamy w komedii bardzo delikatny temat tragicznych naprawdę losów świata. Tylko że ja uważam w ogóle, że w tym spektaklu my musimy być bardzo wyczuleni i bardzo szczerzy w naszych działaniach i w tym, co gramy, żeby właśnie nie wzniecać jakichś negatywnych emocji, ponieważ one nie są tutaj celem, one są tylko środkiem do przekazania pewnej historii. I oczywiście, jeżeli ktoś w tym całym przedstawieniu będzie miał refleksję na tematy współczesne, to bardzo dobrze, ale kiedy my wrzucimy już jakąś tezę w sposobie grania wobec tego, będziemy próbowali jakoś prywatnie się tego ustosunkować, to może właśnie rodzić wtedy jakiś u widza rodzaj sprzeciwu jednej albo drugiej strony, która myśli tak albo inaczej.
No ja myślę sobie tak, że to <laughs> jest bardzo trudne pytanie, ale wydaje mi się, że jakby to dobrze ubrać w słowa, nie chcę teraz kombinować, a chcę powiedzieć dość szczerze o tym. Myślę, że takie pobudki, które powodują postaciami, to szczególnie w tym przypadku tego musicalu Maksem Białystokiem, są na dzisiejsze czasy pokazują, do czego może doprowadzić chęć jakby cały czas posiadania, nie wiem, zawłaszczenia, przy jakby tego, żeby mieć dużo pieniędzy, posiadania jakimś kosztem ludzkim, więc nad tym też można się pochylić. Oczywiście jest to komedia, więc gdzieś puszczamy tu oczko, nie? Oczywiście nie skupiamy się na tym, jak bardzo jest to ważne, jaka to jest tragedia, że tak się dzieje, ale jest to też w tym musicalu. Dla kogoś, kto będzie chciał to zauważyć, to to zauważy, mam nadzieję. <laughs> Mam nadzieję.
Wszyscy jesteśmy chyba bardzo ciekawi, jaki będzie odbiór. Widzowie są różni, prawda? Jest ogromna część publiczności muzyka przyzwyczajona do takich tradycyjnych form.
Mhm.
A tutaj obok Spamalota, myślę, tak sobie szukam w pamięci, obok Avenue Q, to jest chyba najodważniejszy pod względem takim obyczajowym spektakl muzyka z ostatnich kilkunastu lat.
Zdecydowanie, to przyznaję rację, że tutaj w naszym teatrze obok Avenue Q właśnie i No, Z
Spamalota.
Z Spamalota.
Spamalota, tak, jeden z najodważniejszych, zdecydowanie. Bardzo jesteśmy ciekawi tego, jak widzowie to przyjmą, bardzo. Dzisiaj takie właśnie pierwsze zderzenie, zobaczymy, jakie będą reakcje. No i czekamy na to.
Ale wydaje mi się, że tak, ale wydaje mi się, że bo ty powiedziałeś o warstwie jakby tematu, ale w warstwie w ogóle takiego tradycyjnego musicalu, ja w ogóle uważam, jak zaczęliśmy pracę nad spektaklem, to wchodząc nawet chociażby w warstwę muzyczną, to uważam, że jest w ogóle jeden z najbardziej tradycyjnych musicali, jeżeli chodzi o formę, jaki powstał, bo tutaj naprawdę wszystko jest napisane co do po prostu litery i słowa pod muzykę. Ta muzyka ma też swoją funkcję w dialogach, więc to jest bardzo trudne technicznie też do ogarnięcia, ale miejmy nadzieję, że nam się udało.
A pod względem muzycznym właśnie to jeszcze dodam, bo teraz mi się przypomniało, że pan Jarogniew, nasz pierwszy skrzypek, mówił o tym, że dawno nie grał takiego musicalu, że jest bardzo trudny dla orkiestry w ogóle, bo jest tak szeroko napisane i to są bardzo trudne utwory dla nich.
A, tak.
Więc dobrze, że mamy też taki tytuł. <laughs>
Życzę wam nie tylko sukcesu, bo to jest jakby normalne przy dobrej komunikacji między mediami a artystami, <laughs> ale życzę chyba nam wszystkim mądrego odbioru tego spektaklu, nie koncentrowaniu się na pewnych wypustkach, które przez źle nastawionych do rzeczywistości ludzi mogłyby być wykorzystane, prawda?
No tak, to jeszcze ja bym do tego dołożył takiej otwartości. <laughs> Życzę też naszym widzom. Nam też.
Będziemy mieć taki miernik dystansu na foyer, będziemy patrzeć, jak to...
Nam też.
<laughs> Nie, to znaczy to, że oczywiście żarty, to też dużo, to jest duża odpowiedzialność nasza po prostu, bo wiadomo, że jeżeli my zaczniemy przekraczać pewne granice, a nie skupiać się na właśnie naszych postaciach i tej historii, to wtedy rzeczywiście może być różnie. Ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
Do tego nie dojdzie.
Damy radę.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.